Witamy w 4 metry pod ziemią. Zaprosiliśmy dzisiaj do naszego studia osobę z bliskiego towarzystwa Lukasa D., mianowicie byłą opiekunkę jego dziecka oraz Kassandry H.
Witam, witam.
Dlaczego postanowiła się pani zgłosić do nas? Co zmieniło się? Czy jest pani ofiarą Lukasa?
Uważam, że pan Lukas nie powinien być bezkarny w tej sytuacji. I dużym przegięciem było to, kiedy uderzył panią Kassandrę na moich oczach.
Lukas D. Damski bokser, gwałciciel, kryminalista, nie wiadomo co jeszcze wyjdzie na jaw na tego farmazoniarza. Witam, z tej strony samozwańczy reporterzy, wojownicy prawdy, wysłannicy Boga, 4 metry pod ziemią. Zaprosiliśmy do studia jednego z pracowników szpitala, gdzie dyrektor popełnił barbarzyński czyn. Chce pozostać anonimowy ze względu na degrady, które posypały się w jednostce. Takowe informacje doszły do nas ze szpitala głównego, gdzie medycy są zastraszani i gnębieni. Oddaję mu teraz głos, którym opowie nam więcej, co się dzieje na szpitalu głównym.
Witam, jestem pracownikiem San Andreas Medical Service. Swojego imienia oraz nazwiska oraz stopnia nie chcę przedstawiać, by z mojej wypowiedzi Lukas nie wyciągnął konsekwencji, takich jakimi został ukarany Marcel Witzel, który został zdegradowany. Na szpitalu zaczął panować rygor, a dyrektor swoje życie prywatne przekłada na pracę. Wraz z innymi pracownikami boimy się odzywać, a także wy jako reporterzy zostaliście wpisani na blacklistę, a udzielenie wam pomocy będzie karane.
Czemu ja nie mogę otrzymać pomocy medycznej?
Bo jest na ciebie blacklista.
Ponieważ masz blacklistę.
Dlaczego dostałem blacklistę? Dlaczego sprawy prywatne są przekładane na służbowe?
Ogólnie kulka była w ramieniu, już jej nie ma.
Proszę opuścić teren szpitalu.
Co sądzisz o sytuacji wczorajszej, 28 stycznia?
Według mnie ta cała sytuacja jest na tyle kuriozalna, że nie powinna mieć miejsca, zwłaszcza że jest to zamieszana ważna persona naszego miasta, jaką jest dyrektor szpitala. Uważam również, że powinien on ponieść konsekwencje czynów, których się dokonał.
Witamy w studiu. Mamy dziś gościa, który powie nam co nieco o Lukasie D., o którym jest ostatnio bardzo głośno. Zapraszamy cię na scenie. Kyle Art, przywitajcie go głośnymi brawami.
Witam wszystkich.
A więc, co cię do nas sprowadza? O czym nam opowiesz?
Chciałem opowiedzieć o przestępstwach podatkowych, jak i tych moralnych, których dokonał pan Lukas S.
Zdradź nam trochę rąbka tajemnicy. Coś więcej.
Konkretnie chodzi o próbę morderstwa funkcjonariusza policji na służbie z 25 na 26 listopada 2021 roku oraz na oszustwach finansowych związanych z zakupem oraz współdzieleniem pojazdu.
Jak widać, Lukas D. Nie tylko gwałciciel, nie tylko kryminalista, ale i też oszustwa podatkowe robi. Wszystko robi. Jest kryminalistą. Witamy po krótkiej przerwie w studiu. A więc Kyle, czy mógłbyś nam powiedzieć nieco więcej na temat sytuacji, których byłeś świadkiem oraz przestępstw, które popełniał Lukas?
Byłem partnerem biznesowym pana Lukasa D., z którym razem kupiliśmy i jednym jeszcze kolegą, Frankiem Estebanem, BMW M4 Manhart, które razem współdzieliliśmy. Pewnego dnia pan Lukas D. stwierdził, że sprzeda nasz współdzielony pojazd bez wiedzy ani Franka, ani mojej, co związało się również z wieloma pytaniami w mojej głowie. Początkowo Lukas nie wyraził żadnej inicjatywy, żeby skontaktować się ze mną i zwrócić mi należne pieniądze. Unikał jakiejkolwiek rozmowy ze mną na ten temat. Po wystosowaniu odpowiednich dokumentów do Urzędu Skarbowego pan Lukas D. wyjawił w końcu chęć oddania mi moich pieniędzy. W międzyczasie nie miałem żadnych środków do życia, byłem w skrajnym ubóstwie, musiałem pożyczać od kolegów z pracy pieniądze na jedzenie, co było strasznie dla mnie frustrujące. Następną sprawą będzie popełnione również przestępstwo, jakim było próba morderstwa funkcjonariusza policji na służbie, który patrolował z dnia 25 na 26 w nocy ulicę Los Santos, niedaleko parkingu FIB, niedaleko Kwadraciaka. Pan Lukas przyjechał z przekroczeniem prędkości oraz przejazdem na czerwonym świetle, co spowodowało przez tego funkcjonariusza zatrzymanie drogowe. Mężczyzna niezamaskowany, podobny do postury, włosów oraz twarzy Lukasa D. Mężczyzna wysiadł z pojazdu, próbował postrzelić funkcjonariusza policji, trafił go dwukrotnie w bark, po czym odjechał.
Jak widzicie państwo, Lukas D. nie tylko gwałciciel, ale i kryminalista. Ranił ciężko pracujących policjantów. Oszukał podatkowo kolegę, tam siedzi. Czy takiego dyrektora właśnie chcecie? Nie. To trzeba zmienić. Dziękuję.